W twoim ogrodzie była wanna, w której chciałem zasadzić żaby, ale nic z tego nie wyszło. Były krzaki czerwonej porzeczki, kwaśne jak nieudane, zbyt mokre lato, rachityczne truskawki, które nie doświadczyły rodzicielskiej miłości, dlatego nie spieszyły się z dorastaniem. Wielki stary orzech, którego mądrości się bałam, bowiem widział on rzeczy, które nam umykały jak mrówki. Była ścieżka trzymająca w zębach swój ogon, róże o ustach wilgotnych i delikatnych. Przychodziła kotka, która zginęła pod kołami samochodu, zanim zdążyła zaludnić ten świat stworzeniami takimi jak ona. A ty pewnego dnia opuściłeś ten raj. To był zwykły, mało ogrodowy rak. Myślałam, że masz dość siły, aby przenosić konewkę z wodą i wiersze. Mam po tobie nalewkę z owoców derenia. Szczelnie zamkniętą milczy. Gładzę butelkę po gładkiej skórze. Jest wierniejsza niż ty. Obie czekamy, lecz nie wiem na co. Może aż powiesz, że wciąż tak mało wiesz o poezji i nawet po drugiej stronie nie poznałeś jej do końca. Bowiem jest pełna pestek, wiśniowych ogonków, skórek po obranym jabłku. Trudno nawet określić jej smak pod językiem.